Cześć, witamy. Sklep wędkarski Trotka z tej strony. Jest ze mną Mariusz, ja jestem Robert. I słuchajcie, jesteśmy właśnie na targach Silesia Fishing w Gliwicach. No i odwiedziliśmy stanowisko EKO BAITS i mamy dla Was taką informację, że EKO BAITS już pewnie, jeżeli będziecie ten film oglądali, już jest u nas w Trotce na stronie i w sklepie stacjonarnym. Chcieliśmy Wam przedstawić tutaj, co to jest EKO BAITS, ekipę EKO BAITS i towar EKO BAITS. Także zapraszamy. Także z nami jest tutaj Mariusz i Mariusz przedstawi Wam w krótkich tutaj zdaniach swoje dokonania, czyli tych kulek, na które łowi. Jest to też mistrz Europy, który wygrał zawody Stars to Hells, tak?
Tak jest.
No właśnie, który wygrał zawody Stars to Hells, dwa sezony wstecz ze swoją ekipą.
2021 rok, tak. Mistrzostwo Polski, Mistrzostwo Europy w tym samym roku. Witam serdecznie. Tak jak Robert wspomniał na samym początku, bardzo się cieszymy, nawiązujemy razem z sklepem Trotka współpracę. Od dzisiaj, w sumie od jutra będą nasze produkty dostępne w sklepie Trotka i coś więcej o produktach. Ogólnie cała nasza gama produktów jest zbudowana na trzech seriach. Seria Brown, seria Silver, seria Gold. W serii Brown mamy dwa smaki kulek, jest to truskawka i pomarrak. W serii Silver AK-47, czyli połączenie bardzo mlecznej kulki i dwóch takich kultowych smaków, jakimi jest ananas i słodka kukurydza. Oraz kałamarnica ośmiornica. Troszeczkę jest to stara nowość na ten sezon, że tak powiem, ponieważ troszeczkę żeśmy ją w tym roku zmodyfikowali, została wzbogacona o olejek z czarnego pieprzu, więc jest jeszcze bardziej taka pikantna oraz ekstrakt anchois, więc nabrała takiej wyrazistości ten zapach. Jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. No i nasza najwyższa seria, czyli trzy smaki kulek, jest to King Squid, kulka, z której można powiedzieć słyniemy. Flagowy nasz produkt, czyli połączenie squida ze Scopeksem. Druga kuleczka Queen Squid, czyli połączenie squida z truskawką. No i nasza nowość na ten sezon, czyli coś, co dopiero wypuściliśmy na ten rok. Bardzo, bardzo takie ciekawe połączenie. Jest to kulka oparta mocno, mocno na krylu. Połączenie kryla z kultowym aromatem Secret Agenta, duża ilość przypraw, duża ilość przede wszystkim magii, bardzo mocny, wyczuwalny aromat i rzadko spotykany na rynku karpiowym, a jak dobrze wiemy, jest to fajna sprawa magii i przyprawy i zioła, to coś naturalnego, gdzie karpie za tym przepadają. Wszystkie te nasze serie są uzupełnione o różnego rodzaju bostery, zalewy, Waftersy, pop-upy, kulki haczykowe. Także wszystko to znajdziecie w sklepie Trotka. Dodatkową nowością na ten sezon, bo dużo klientów wymagało, że tak powiem, od nas tego, stworzyliśmy kuleczki zanętowe w dwóch smakach, pakowane po 5 kg. Jeden smak to jest squid, którego fajnie można połączyć właśnie z Kingiem, z Queenem albo z tą kałamarnicą, którą troszeczkę w tym roku zmodyfikowaliśmy. A drugi smak to jest ananas z kwasem masłowym, który idealnie pasuje do AK-47, czyli do tej kulki, o której też wspominałem, ananasa ze słodką kukurydzą. Staraliśmy się to tak zrobić, że stworzyć dwa smaki zanętowe, które będą uzupełnieniem wyższych serii, tak żeby każdy mógł sobie, który będzie potrzebował dużej ilości towaru do intensywnego nęcenia, mógł sobie nęcić tymi kulkami zanętowymi i gdzieś to przeplatał sobie te wyższe serie i myślę, że to będzie super, super sprawa i będzie się to sprawdzało nad wodą.
Tak jak widzicie, Mariusz może cały czas opowiadać o swojej firmie i o swoich kulkach, ale myślę, że no nie na darmo wygrali w jednym roku tak dwie duże imprezy. Na jednej z nich byłem, dali naprawdę szkołę łowienia, można powiedzieć wszystkim w tym sezonie, mieli sezon konia. Zobaczymy, ten sezon też jest przed nami, tak samo jak w EKO BAITS u nas w Trotce. Myślimy, że się przyjmie, chłopaki na pewno do nas przyjadą w odwiedziny, będzie dzień z EKO Baitsem, będzie też EKO BAITS u nas na live'ie. My się widujemy z Mariuszem na zawodach, zobaczymy, myślimy, że naprawdę w tym roku tak samo powtórzą ten sukces. Już najbliższy będzie na IBCC, tak, bo chłopaki też jadą.
Tak, bo też mocny sezon nam się szykuje w tym roku i BCC, Stairs to Hell oraz ECC.
To tak samo jak u nas.
Dodatkowo jakieś tam prywatne wyjazdy typu Bled i jakieś tam jeszcze spontaniczne wypady, także na pewno będziemy w wielu ciekawych miejscach, na ciekawych, wielkich europejskich imprezach, a co z tego wyniknie, zobaczymy po sezonie.
Także jeszcze raz dziękujemy za to Mariuszowi, że zechciał być u nas w sklepie i zapraszamy Was do śledzenia naszej strony, zapraszamy na stronę internetową i do sklepu stacjonarnego Trotka i na pewno współpraca będzie super i owocna, także dziękujemy.
Ja również dziękuję bardzo.